Wiktoria miała dwanaście lat i naturalny talent, ale nie wierzyła w siebie. Jej nauczyciel Adam powiedział: Byłem pianistą koncertowym piętnaście lat. Słyszałem tysiące wykonań tego utworu. Ty masz coś wyjątkowego. Przed przesłuchaniem do akademii Wiktoria płakała. Nie należę tutaj. Oni mają nauczycieli i pokoje do ćwiczeń. Ja ćwiczę w szkole, bo nie mamy pianina w domu. Adam uklęknął. Chopin był biedny. Bach pracował jako organista za posiłki. Muzyka nie dba o pieniądze, dba o duszę. A twoja jest niezwykła. Na przesłuchaniu dyrektor komisji wstał po jej grze. W czterdziestu latach przesłuchań słyszałem może pięć wykonań tej jakości. Twoja dusza już zna Chopina. Tego wieczoru jej mama czekała w korytarzu. Pracowała jako sprzątaczka w tej samej szkole muzycznej. Wiktoria nie wiedziała. Mama sprzątała, żeby córka mogła grać. Adam patrzył, jak się ściskają. Pokiwał głową do mamy. Ona pokiwała w odpowiedzi. Wdzięczność, która nie potrzebuje słów. Przyszła pianistka koncertowa ćwicząca, mama myjąca podłogi, nauczyciel, który uwierzył, kiedy nikt inny nie wierzył.